Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym wideo chciałabym zareagować na pewien komentarz. Jest to komentarz od osoby, która określa siebie jako wierzącą biblijnie. Ostatnio sporo takich osób, właściwie nawet nie ostatnio, już od dłuższego czasu. Często zaglądają na mój kanał osoby określające siebie jako wierzące biblijnie, czyli nie katolicy, ale osoby, które uważają, że Biblia jest tym źródłem prawdy i także rzekomo powinna być źródłem naszej etyki. I tutaj jest taki pewien komentarz, który no dla mnie osobiście jest uderzający, ale co mnie również uderza, że osoba, która to napisała, sama nie dostrzega, że to, co pisze, jest szokujące. Jakiś taki totalny brak krytycznego spojrzenia na słowa Biblii, chyba tylko dlatego, że pochodzą one z Biblii. Czyli są osoby, i niestety chyba tych osób jest, obawiam się, że bardzo dużo, które po prostu od razu wychodzą z założenia, że jeżeli coś pochodzi z Biblii albo nie wiem, jeżeli ksiądz powiedział, to po prostu jest to prawda. Prawda i koniec. I w ogóle, w ogóle nawet przez myśl im nie, do głowy im nie przyjdzie, żeby spojrzeć na to krytycznie. Ponieważ to, co jest tu napisane, to są wersety biblijne, one są szokujące i ja się zastanawiam, dlaczego ja to widzę, a dlaczego ta osoba, która to napisała, ona tego nie widzi. I ona nadal uważa, że to jest święte, że to są święte słowa. Odczytam fragment, nie będę czytała całego komentarza. Pojawił się pod filmikiem zatytułowanym Czy Bóg potrzebuje twojej czci? Posłuchajcie, to jest fragment z Biblii. Słuchajcie słowa pańskiego, wodzowie sodomscy. Daj posłuch prawu naszego Pana, ludu Gomory. Co mi po mnóstwie waszych ofiar, mówi Pan. Syt jestem całopalenia, czyli Holokaustu, przypomnę. Całopalenie to inaczej Holokaust. I rzekomo Bóg twierdzi, że jest syt Holokaustu kozłów i łoju tłustych cielców, krew wołów i baranów i kozłów mi obrzydła. I mnie osobiście to szokuje, że osoba ta, widząc to, i nie tylko ta osoba, bo przecież to nie jest jedyna osoba, która odczytała te wersety biblijne. No przecież mnóstwo ludzi <laughs> czytało Biblię. I czytają tą Biblię, widzą, że Bogu, rzekomo Bogu, znudziła się krew niewinnych jego dzieci, za których przecież on odpowiada. No przecież to są jego dzieci. Jest, Bóg jest tak samo odpowiedzialny za bezpieczeństwo tych kozłów, tych wołów, tak jak ja jestem odpowiedzialna za bezpieczeństwo, za wychowanie, wykształcenie i jako taką pomoc w życiu mojemu synowi.
Ty jesteś odpowiedzialny, jeżeli masz dziecko, jeżeli masz córkę, syna, jesteś odpowiedzialny, odpowiedzialna za swoje dziecko, prawda? I tak samo Bóg Stwórca jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo, za pomyślność, za szczęście tychże kozów. I tymczasem ten kapryśny niby Bóg twierdzi, że obrzydła mu ta krew, no już tyle się napił tej krwi, już przecież tyle tysięcy tych zwierząt złożono w tej ofierze Holokaustu, że jemu się to znudziło. I ktoś przytacza te słowa i nadal uważa, że to jest Bóg Stwórca, ten sam, który stworzył te zwierzęta. Co z tego, że on pisze w którejś tam entej księdze po setkach lat, po wiekach przyjmowania rzekomo i łaknienia tych ofiar i nakaz- rzekomo nakazywaniu y, ludziom składania sobie tych ofiar, bo rzekomo y, ten dym ze spalanych y, ciał skatowanych zwierząt był wonią miłą Panu. I co z tego, że on powiedzmy tysiąc lat później pisze: znudziła mi się ta krew i ten łój. Ale w jakim sensie on mógł mieć w ogóle upodobanie w jakimś tłuszczu? Zobaczcie, ja mam tutaj podopieczne świnki. Czy ja mam w ogóle jakiś apetyt na ich tłuszcz? No one są, podejrzewam, że nie są tłuste zwierzęta, no ale przypuśćmy, ktoś ma kota, leniwego <laughs> kota, który się wyleguje i załóżmy, że jest to tłusty kot. I co, ty jako opiekun, opiekunka masz apetyt na jego tłuszcz? Ślinka ci cieknie i w takich kategoriach myślisz o swoim podopiecznym? Przecież to jest chore. I ktoś widzi takie wersety i nie widzi, nie dostrzega tego, że to jest po prostu szokujące, że to nie może być Bóg, ten sam Bóg, który stworzył, jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo tych stworzeń. On sam stworzył i sam ma potem upodobanie, czyli zobaczcie, wyobraź sobie matkę, która urodziła dziecko, tak? I kiedy ten dzidziuś robi się taki pulchniutki, taki okrąglutki, bo no dzidziusie są takie troszeczkę okrąglutkie, takie powiedzmy półroczne, roczne, roczne niemowlę, tak? I wyobrażacie sobie, że ta matka nagle stwierdza, że ma apetyt na ten tłuszczyk? Bo przecież te dzieci są takie, wiecie, no to jest na pewno mięsko z takiego młodego organizmu, obojętnie, czy to jest jeszcze niemowlę, czy to już jest dziecko w wieku przedszkolnym, to na pewno to jest delikatne mięsko. No w ogóle wyobrażacie sobie coś takiego, żeby rodzic powiedział, że, że ma apetyt, że mu ślinka cieknie, że on sobie wyobraża, jakie tam jest mięsko i, i że pragnie tej krwi, krwi własnego dziecka ktoś pragnie?
Ma apetyt na ten tłuszczyk? Zobaczcie, mamy <laughs> osoby na diecie keto, żywiące się tłuszczem. Wyobrażacie sobie, gdyby one nagle stwierdziły, że mają apetyt na tłuszczyk własnego dziecka? No przecież to jest, to jest niewyobrażalne. A tutaj dokładnie z takim czymś się spotykamy. Stwórca tychże zwierząt niewinnych, świętych, bezbronnych. On twierdzi, przyznaje się, że przez y, setki lat do tej pory miał apetyt na krew, na woń spalanych, skatowanych ciał, na tłuszcz swoich własnych dzieci, ale znudziło mu się to. Jest syt, syt krwi własnych dzieci. I osoby czytają to i nie widzą czegoś takiego, że o Boże, co to? No przecież ja widzę coś takiego, takie wersety i po prostu mną czochra. No jak to? I to rzekomo miałby być Bóg Stwórca? Odpowiedzialny za te stworzenia? Czy jednak widząc takie wersety od razu widzi, że no nie gra tu coś, to no jednak no nie może być autorem Biblii Bóg Stwórca. To się wyklucza. Nieważne, jakie będą konsekwencje tego twojego odkrycia. Czy ty na skutek tego zaczniesz kwestionować w ogóle wiarę katolicką, chrześcijańską? Nieważne, ty bądź uczciwy, uczciwa. Widzisz takie szokujące wersety, to reaguj stosownie do tego odkrycia. Widzisz, no widzisz, czarno na białym. To nie mógł, to nie mógł pisać Bóg, nie mógł tak w taki sposób pomyśleć nawet. To jest sprzeczne, to jest y, obelżywe, to jest złe. I nieważne, jakie będą kolejne konsekwencje tego twojego odkrycia, bądź uczciwy, bądź uczciwa. Widzisz dowody czarno na białym, że coś nie gra, że tak być nie może, że to na pewno nie jest Bóg. Na pewno. To uznaj, uznaj to, zauważaj to, bo to jest po prostu najgorsze, co może być. Jeżeli ludzie tak strasznie, tak potwornie, kurczowo chcą się trzymać tej książki i, i tak strasznie chcą wierzyć, że to jest święta książka, święta książka, święta książka, święta książka. To ta książka zaprowadzi mnie do raju. Tylko się tego trzymać, tylko się tego trzymać. I widzą takie makabryczne historie, a ich jest mnóstwo, bez liku ich jest w Biblii. I oni to widzą, czytają i nie chcą tego zauważyć. Nie chcą. Nie chcą, bo, bo tak strasznie chcą, żeby ta książka ich zaprowadziła do raju.
Więc proszę, apeluję o uczciwość. Jeżeli jesteś osobą, jeżeli w tej chwili nawet oglądają mnie tak zwane osoby wierzące biblijnie, to bądźcie uczciwi w swoich ocenach. Widzicie takie rzeczy, takie wersety, no to przestańcie sobie wmawiać, że to na pewno Bóg napisał. Bo widzicie, że nie. Widzicie, że to się kupy nie klei. Widzicie, że to jest złe z gruntu, na wskroś. Jest to definicja zła, prawda? Widzicie, że wobec takiego zła już żaden demon, żaden szatan, nikt nie może być gorszy niż tak opisywany Bóg. Więc przestańcie być nieuczciwi wobec siebie samych i wobec otoczenia. Tylko dlatego, że prawda zrujnuje wasz bardzo wygodny, przytulny światopogląd. I to wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę. Cześć.